Siema! Dawno nie słyszeliśmy się tutaj, ale przychodzę z dobrymi wieściami dla Was. Z racji wciąż rozwijającego się kanału postanowiłem zorganizować giveaway na trzydzieści złotych PaySafeCard. Do wzięcia udziału trzeba koniecznie dać suba na tym kanale, zafollowować mnie na Instagramie oraz zostawić like i komentarz z nazwą waszego Instagrama, a jeśli jesteście bardziej kreatywni, to dodatkowo coś dopiszcie. To tyle, jeśli chodzi o udział w samym giveawayu, a jeżeli chcecie, aby w październiku był cotygodniowy giveaway, to zostawcie dwieście like pod tym filmem, a wtedy zorganizujemy coś takiego w październiku co tydzień. Czas na wzięcie udziału i dobicie łapek macie do następnej niedzieli, a losowanie zwycięzcy będzie dzień później, czyli w poniedziałek. A teraz zapraszam Was do oglądania i piona.
I mam chyba, nie wiem, sto trzydzieści aktualnie. Jo pierdolę!
O kurwa, jedna kula. I po co mi więcej? Może byście się nauczyli grać w tą gierkę, co?
Na dole, pod tobą.
Oj, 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 oj.
Unlucky.
Put the wall like this. No, no, no.
Nice dude. Two guys. Oh!
Scanning ahead. On target.
Co jest, kurwa? Co mi szata ktoś prosi?
Oh, what the fuck?
Okay. Good yes. Oh, you could have, you could have saved your ult, bro.
Mhm. No zgin! Czemu nie możesz zginąć? Czemu są czterdzieści?
One short.
One short.
Minus sześćdziesiąt. Wow! Ulecz się.
Heal yourself, heal yourself, E! Heal, heal, heal!
Oh, wait, wait.
Mama le. O! Mama le! Mama le! Yeah. Ja nie wyjadę! Ja nie wyjadę!
One enemy remaining.
Last player standing.
O, co ty tu kurwa robisz?
One enemy remaining.
Co jest?
Two in B.
Planting B. And one A lobby.
Two in B.
One B window.
Backside. Backside, backside.
Yeah, bro. Minus one hundred ten on backside.
Oh, Nice.
lol.
Podłożony.
Wait, get on side, get on side, Viper, on side. On side, with the ramp.
Nie wchodźcie!
Two C T guys. Sage and sofa.
Nie zabijecie moich sojuszników!
One behind.
Został jeden gracz. Toksyczna kula włączona. Został jeden wróg.
Yeah, well played, bro. Seven bullets.
You're just so much better, bro.
<laughs> Thank you.
Jeśli coś ma być zrobione, to
look at